Łączymy, by budować to misja Stowarzyszenia Inicjatywa Firm Rodzinnych. Podczas konferencji we wrocławskim hotelu Haston dyskutowano o szansach i barierach rozwoju przedsiębiorczości rodzinnej. Jak podkreśla prezes stowarzyszenia, profesor Andrzej Blikle, jest to bardzo duże środowisko. Ponad 1,5 miliona firm polskich to firmy rodzinne.
My się nadal spotykamy z takim przekonaniem, że firmy rodzinne to takie właściwie plankton gospodarczy. Więc ja na to odpowiadam, że gdyby nie było planktonu, to by nie było życia na Ziemi, to jest rzecz pierwsza, ale firmy rodzinne to również duże firmy. A poza tym jest nas bardzo dużo, jest nas więcej niż innych firm. W tym sensie nie jesteśmy żadnym wyjątkiem, tylko jesteśmy regułą. Ja bym nawet powiedział, że wyjątkiem są firmy, które rodzinne nie są, bo ich jest mniej. Firm rodzinnych w Polsce jest 78% wszystkich firm, to jest szacunek PARP-u.
Główną przeszkodą w rozwoju firm w Polsce jest niski poziom wolności gospodarczej.
Jesteśmy na skali indeksu wolności gospodarczej na 50. bodajże trzeciej pozycji na 145 krajów. No, jesteśmy dużo, dużo wyżej niż Ukraina, no ale to nie sztuka, tak to można powiedzieć. Natomiast jesteśmy dużo niżej niż Gruzja i Armenia i to nas powinno zmobilizować do tego, żeby ten poziom wolności gospodarczej podnieść.
Wyzwaniem dla biznesu rodzinnego jest również konkurencja w pozyskiwaniu wykwalifikowanej kadry oraz przygotowanie do zarządzania następców. Podczas konferencji swoimi doświadczeniami związanymi z sukcesją na rzecz własnych dzieci dzielili się wrocławscy przedsiębiorcy.
Wszyscy tak mówimy w przenośni, że firma to nasze dziecko. Wszyscy tak właściciele firm mówią, ale tak jest w istocie. Myśmy mieli zawsze jakby trójkę dzieci, dwóch synów i firma. I dzieci zawsze wiedziały, jak bardzo ważna jest ta firma, że ten etos pracy, który był kultywowany, jest niezwykle ważny, bo to jest nasze być albo nie być. Więc nie było tak, jak spotykam się w wielu firmach, że ach, wezmę syna do firmy po studiach. U nas te dzieci były od małego, kręciły się między maszynami, myły samochody, później kształcone były w tym kierunku, a przede wszystkim żyliśmy wspólnie, nawet na weekendach, rozmawiając o firmie.
Profesor Andrzej Blikle podkreśla, że stabilne firmy rodzinne są też rozwiązaniem problemów społecznych, choćby chwiejnego systemu emerytalnego.
My, firmy rodzinne, powiadamy, tak w pewnym uproszczeniu, że w przyszłości cudzych dzieci będzie za mało, żeby się złożyły na naszą emeryturę, ale własnych możemy mieć tyle, ile sami zdecydujemy. A jeżeli tym dzieciom jeszcze przekazujemy firmę rodzinną, no to to jest taka jeszcze wzmocniona gwarancja na tę emeryturę, no bo to są miejsca pracy, bo to jest organizm gospodarczy, który już funkcjonuje.
Stowarzyszenie skupia 450 firm rodzinnych, ale jego członkiem może być każdy.
Nie musi być to właściciel firmy rodzinnej, może być to ktoś, kto tylko się tym interesuje albo chciałby założyć w przyszłości firmę, albo jest na przykład pracownikiem nauki, bada te firmy.